Znajdujemy się w Dolnośląskim Centrum Filmowym, gdzie odbywa się druga edycja festiwalu Yes I'm Mobile. Dzisiaj odbył się spacer wraz z myPhone.
Poznaliśmy piękne murale przy ulicy Roosevelta na Łubinie. No i później już stamtąd przeszliśmy przez Ostrów Tumski, przez ulicę Świdnicką, rynek, aż tutaj do DCF-u.
By zobaczyć Wrocław z innej strony, tak jak turyści nie widzą Wrocławia. To było bardzo ciekawe, zwłaszcza dla mnie, bo nie jestem z Wrocławia. Dzisiaj pierwszy raz miałam okazję jakby robić zdjęcia innym telefonem niż moim, czyli myPhone City 2. Co mi się spodobało, to ma szeroki kąt, kontrast ma bardzo fajny, jest leciutki, co naprawdę to jest mega, mega pozytywne. Jedną ręką kawę piłam, drugą ręką robiłam zdjęcie i nie bałam się, że mi spadnie, czyli to jest naprawdę fajne.
Fajny czas, nowe znajomości, pożyteczne 3 godziny za nami, także jesteśmy zadowoleni. Zachęcamy do udziału w Photomobile Tripach.
No i zapraszamy na trzecią edycję festiwalu, która będzie w przyszłym roku.
Tak jest. Do zobaczenia.
Także do zobaczenia.